Kochany rodzicu, drogi katecheto, oto malutka książeczka, która przez dziewięć dni pomoże Twojemu dziecku przygotować się do przyjęcia Pana Jezusa w Komunii Świętej. Przed Wami dziewięć poruszających serce rozmyślań, które przy łasce Bożej sprawią, iż dziecko z miłością i bardziej świadomie będzie przyjmować Komunię Świętą. Zofia Porejko, Pan Jezus i dziecko. Dziełko dostępne w dwóch wersjach, dla chłopców i dla dziewczynek. Czy dzieci z Twojej parafii znają już tę książeczkę? Zaprasza Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie. Ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej.
Czas dla dzieci!
Czas dla rodziny.
Miłość to obecność. Słuchaj, czerp i rozmawiaj. Spotkanie z powiastkami kanonika Schmidta.
Złota tabakiera. Pułkownik Sędzimir, obiadując u siebie z kilkunastoma zaproszonymi oficerami, dał im do obejrzenia prześliczną złotą tabakierkę, którą przed kilkoma dniami kupił. W kilka chwil potem chciał zażyć tabaki, ale na próżno przetrząsnął wszystkie kieszenie. Czym niemało zdziwiony, zapytał. Gdzie moja tabakierka? Panowie, bądźcie łaskawi zobaczyć, czy który z was przez roztargnienie nie włożył jej do swojej kieszeni. Natychmiast wszyscy biesiadnicy powstali i poprzewracali swoje kieszenie, ale tabakierki nie było. Jeden tylko z nich, młody podchorąży, nie ruszył się z miejsca, a jego twarz okazywała widoczne zmieszanie. Nie przewracam moich kieszeni, rzekł, ale daję słowo honoru, że nie mam pańskiej zguby.
Po obiedzie oficerowie rozeszli się, potrząsając znacząco głowami, bo każdy z nich swoje myślał o młodym towarzyszu. Nazajutrz rano pułkownik wezwał go do siebie i rzekł: Znalazłem zgubę. Kieszeń moja była rozpruta, więc tabakierka wsunęła się pomiędzy podszewkę i sukno munduru. Ale proszę mi powiedzieć teraz, dlaczego nie chciał pan przewrócić swoich kieszeni, kiedy każdy z obecnych uczynił to bez wahania? Panie pułkowniku, odrzekł młodzieniec, teraz, kiedy jesteśmy sami, powiem panu chętnie dlaczego. Otóż moi rodzice są biedni. Oddaję im połowę żołdu, a przez oszczędność nie stołuję się w domu. Wczoraj, gdy mi pan uczynił zaszczyt, zapraszając do siebie, miałem już mój skromny obiad przy sobie. Byłbym umarł ze wstydu, gdybym przewracając kieszeń musiał pokazać kawałek czarnego chleba z salcesonem, które stanowią prawie codzienne moje pożywienie. Te wyrazy mocno wzruszyły pułkownika. Jest pan najlepszym synem, zawołał, salutując młodemu żołnierzowi. To też, pragnąc panu dopomóc we wspieraniu rodziców, proszę, aby codziennie przychodził pan do mnie na obiad. Podchorąży szczerze podziękował dobroczyńcy, który chcąc zupełnie rozproszyć krzywdzące go podejrzenia kolegów, zaprosił ich powtórnie na wielki obiad i w obecności wszystkich ofiarował mu swoją złotą tabakierkę. Oddawaj twym rodzicom miłość i starania, jakimi od dzieciństwa otaczali ciebie. A Bóg, który niewinnych od złego ochrania, błogosławić ci będzie na ziemi i w niebie.
Zaczerpnięte opowiadania pochodzą z dzieła sto pięćdziesiąt najcelniejszych powiastek kanonika Schmidta. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.